Witam wszystkich pięknie na moim kanale. Danek Audi A cztery z tej strony. Poszukiwacz skarbów antyków i staroci Danek się kłania. Dzisiaj jest siódmy kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Byłem na giełdzie w Wałbrzychu. Wystawiałem się i też coś kupiłem. Teraz będzie filmik z moich zakupów, co udało mi się kupić. A kupiłem bardzo dużo i dobrych rzeczy. Udało mi się tu trafić o godzinie szóstej, jak się ludzie wystawiali na giełdzie. I to są moje zakupy. A jest ich pięć, cztery torby, jedno wiadro, jedna torba, druga torba, trzecia torba, czwarta torba i, i, i piąte wiadro. Pięć takich wielkich pojemników, jak to można nazwać. I przejdziemy do pierwszego, tutaj do porcelany. Wyciągnę z wiadra, co udało mi się kupić. Kupiłem od pana w bardzo dobrej cenie wszystko. Cena bardzo dobra. Kupiłem pierw, były tutaj sześć talerzyków ładnych, róże z Wałbrzycha, z porcelany Wałbrzych. Sześć deserowych, jeden duży był, to siedem razem. Sprzedałem je od razu na giełdzie po dziesięć złotych za sztukę. I było w tym jeszcze taki wazonik, ale będę omawiał. Zestaw porcelany, bo zbieram. Fryderyka, Złoty Liść, Wałbrzych. Fryderyka, fason Złoty Liść, Fry, Złoty Liść, Wałbrzych, Fry, fason Fryderyka. Filiżanki. Były dwie filiżanki i trzy podstawki. Jeden taki, nie wiem czy to jest dopiero myte było, jeszcze wilgotne. Przemyłem. Nie wiem czy to są, to jest taki deserowy, czy to jest do trio, żeby zrobić. Pokażę. Filiżanka. Filiżanki, talerze w stanie bardzo dobrym. Tak się prezentuje filiżanka. Złoty liść Fryderyka. Sygnatura Wałbrzych. Wałbrzych. I pierwszy raz się spotykam, że na dole są jakieś podpisy. Zaraz zobaczymy, co tu pisze. Przybliżę. Bo też robili Fryderyka dla Chin. Szło w zestawie do Chin. Tu Made in Poland pisze. Tu jest jakieś zamazane. Tak, Made in Poland. Dwie filiżanki były.
Dwie filiżanki w stanie idealnym. Wałbrzych. Trzy talerzyki z Wałbrzycha. Sygnatura Wałbrzych. Też w stanie idealnym. Tak się prezentuje. Tu jest talerzyk deserowy. Można zrobić z niego trio. Będzie jedno trio, jedno duo i jeden talerzyk zostanie. Muszę dokupić, żeby mieć komplet, bo zbieram. Tak się będzie prezentowało trio. Z tego zrobimy duo. Wszystko jest, do, jest z tych. I jeden talerzyk tutaj. Mały szczerbek. Dostałem go gratis. Wszystko kupiłem od jednego pana. Wziąłem w hurcie. Za to wszystko i te siedem talerzyków, co wcześniej mówiłem. I taki wazon. Zaraz pierw zmierzymy filiżanki. Filiżanki, średnica dziesięć centymetrów. Talerzyk czternaście. Większy talerzyk siedemnaście i pół centymetra. Tak się prezentują filiżanki. Teraz tutaj wazon. Taki wazonik. Też z porcelany wałbrzyskiej. W kwiaty. Tu jest ręcznie malowany z sygnaturą, ze wszystkim. Za długoletnią współpracę, współpracę dozór. trzydziesty pierwszy, siódmy, dziesiąty pierwszy rok. Z sygnaturą wałbrzyskiej porcelany Książ. Fabryka porcelany Książ. I jeszcze jest z napisem ręcznie malowane B H Zaraz przybliżymy, będę wiedział. Ręcznie malowane przez B. Hu Hubor. Ręcznie malowane B. Hubor. Kwiaty ręcznie malowane, wszystko. Wazonik ma dwadzieścia centymetrów. dwadzieścia centymetrów wazonik. Miał pan torby, to mi sprzedał w wiadrze. Do tego były jeszcze talerze wałbrzyskie. Dwa takie same. Porcelana Książ. Fabryka porcelany Książ. Fabryka porcelany Wałbrzych, talerzyk. Talerzyk Książ. Z sygnaturą Wałbrzych Książ. Tutaj taki talerzyk. Wałbrzych. Taki talerzyk. Też Wałbrzych. Taki, dwa, takie dwa talerzyki. Porcelana Książ z Wałbrzycha. Dwie sztuki. I tak się prezentują. Pierwszy, pierwszy wiaderko. Tamtych siedem talerzyków, co sprzedałem na giełdzie. Dodam zdjęcia na końcu, to zobaczycie. Teraz weźmiemy następną torbę, drugą. Pokażę, co było, co kupiłem. Fajans z Włocławka. Kucharz z przyborami. Niesygnowany. Takie rzeczy udało się kupić.
Udało się kupić taki mały wazonik. Piękny. Nie wiem, czy to jest wałbrzyski, czy to jest wazonik jakiś zagraniczny. Nie ma tu sygnatury. Sygnatura jest jakaś za... Nie ma w ogóle, jest jakiś wycisk. jeden jeden osiem jeden cztery i coś tutaj było. Takie ładne prążki, czarny z białym. Black and white. Malutki. Ile on ma centymetrów? Wazonik ma dziesięć, dziesięć i pół centymetra. Taki malutki. Jeszcze raz go pokażę z każdej strony. Piękny. Do tego kupiłem z fajansu motyla. Też fajans Włocławek. Piękny motyl. Też nic nie ubity, nie uszczerbiony. W pięknym stanie. Tak się prezentuje motylek. Motylek ma osiemnaście centymetrów. osiemnaście skrzydeł na jedenaście centymetra. Do tego kaczka taka z porcelany. Na końcu powiem, ile za wszystko dałem, bo kupiłem u jednego pana. Tu jest fajans też Włocławek z przyborami. Tak się przybory prezentują. Nie będę wszystkich wyciągał, ale jest do ucierania pałka. Są widełki, jak to się nazywa, jest łyżka i jest cały nieuszczerbiony, nieubity kucharz. Sygnatury niestety brak, ale to jest Włocławek. Sprawdzałem na internecie. Kucharz ma dwadzieścia jeden i pół, prawie dwadzieścia dwa centymetry. Niech będzie dwadzieścia jeden i pół centymetra ma kucharz. Do tego jeszcze kupiłem Dwie takie podstawki ze szkła na patery, talerze. Później pokażę w filmiku moje patery, które udało mi się kupić od lutego do siódmego kwietnia. Ostatnio też kupiłem z Włocławka wazonik. Będzie do kolekcji w tym samym, w tej samej malaturze. Też Włocławek. Bierzemy trzecią torbę. W trzeciej torbie są wieszaki. Kupiłem torby na handel i album. Album z koniami. Dużo jest kartek pocztowych z koniami. Bardzo ładne. Ponad siedemdziesiąt sztuk koni. Jak nie lepiej. Nie liczyłem jeszcze, ale tak się prezentują. Zaraz postaram się wyciągnąć. Dla kogoś, kto się interesuje koniami, to jest bardzo dobry zakup. Na końcu powiem, ile za wszystko dałem, bo wszystko wziąłem od jednego pana. Dwie kartki się przewróciły chyba. Różne maści koni. I źrebaki. Spróbuję jeden wyciągnąć, pokazać, jak się prezentuje kartka z tyłu. Wszystkie kartki są z tej samej wytwórni. Wytwórnia Lisi. Postkartę. To były chyba niemieckie. Wszystkie są z tej samej firmy, Lisi, Niemcy. Policzyłem, jest dziewięćdziesiąt kartek z koniami pocztowych. Z takiej firmy Lisi. Przechodzimy do piątej torby. Kupiłem samochodziki. Za samochodziki, za torbę samochodzików osiemnaście sztuk, bo to kupiłem osobno u innego pana. Dałem siedem złotych za wszystko, za całą torbę. siedem złotych. Pokażę, jakie samochodziki. Wystawię je i zaraz włączę kamerę. W czwartej torbie były samochodziki, osiemnaście sztuk, które pokażę. Otwierany Lotus.
Z sygnaturą Motor Maxi, jak się nie mylę. Taka sama gdzieś tutaj była sygnatura. Motor Max. Motor Max. Takie autko. Rastar Group. Pagani. Zonda. Policyjny. Made in China. Made in China. Powoli przejdę. Duży Fiat. Tutaj jest Audi R osiem. R osiem. Kinsmart. Z firmy Kinsmart. Audi R osiem. Tutaj mamy Mercedesa S L, S L S A M G z Kinsmart. Mercedes-Benz L S L S A M G. Tu mamy takiego z Boscha autko z otwieranym pokrywą silnika, klapą. Datsun. To jest Lonza w stanie bardzo dobrym. Lonza. Tu jest Welly Fiat sto dwadzieścia pięć P. Będzie do kolekcji. Będą autka do kolekcji. Za tą cenę to się opłacało. Następny jest Jeepek Rubicon z firmy Majorette, Jeep Wrangler Made in Thailand, Majorette.
Następny jest taki wozik z Motor Max, Welly, Citroen, Ambulance firmy H T I chyba, jak się nie mylę. Coś takiego w tym stylu. Wszystkie metalowe autka. Tu mamy Hot Wheelsa, Audi, Welly, Hot Wheels, Hot Wheels, Hot Wheels, Welly, Mercedes-Benz i ten będzie Hot Wheels. Tak się prezentują. Ostatnia, piąta torba. Kupiłem takie kufelki ze Świdnicy, z karczmy Zagłoba. Też od tego samego pana. Sześć sztuk. Tak się prezentują. Karczma Zagłoba. Nawet wiem, gdzie, gdzie jest w Świdnicy. Nic nie ubite, nic nie uszczerbione, w stanie idealnym. Tu jest herb Świdnicy. Świdnica. Zmierzymy wysokość. Kufelki są w wysokości dwanaście centymetrów. Dobra, przechodzimy do końca podsumowania filmiku. To, co widzimy, autka osobno kupiłem i plus to. Za wszystko razem zapłaciłem trzydzieści pięć złotych. Myślę, że cena bardzo dobra.
Pan chciał czterdzieści pięć, stargowałem na trzydzieści pięć. Autka sprzedawał jego kolega w tym samym stanowisku. Powiedziałem, że wezmę pakiet to i to. Razem trzydzieści pięć złotych za wszystko. Myślę, że się opłacało. Tutaj dziewięćdziesiąt widokówek z koniami i źrebakami. Dla kolekcjonerów koni, kto lubi konie. Bardzo piękne. No i myślę, że podobał się Wam dzisiejszy mój zakup. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Do następnego. Cześć, pozdrawiam Was wszystkich.